Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam składaną łopatkę. Pokrowiec wykonany z nylonu. Można to zaczepić o pas, czy gdzie tam sobie chcemy. No szycie, powiedzmy tak sobie, to raczej nie idzie na jakieś wystawy. No ale jest po prostu funkcjonalne. Waga całości to 105 gramów, czyli ogólnie niewiele. Łopatka wykonana ze stali nierdzewnej. Jak widać, trochę używana. Nie chciało mi się jej wyczyścić dobrze. No i mniej więcej jakie to są rozmiary. Sama ta część 12 cm, szerokie na 6,4 cm. Oczywiście się rozkłada. Bardzo mocno tu trzyma. I mamy długość 22,7 cm. Nie za duża, nie za ciężka. Dobrze się to trzyma. No najlepiej coś robić w rękawicy. Teraz jest chłodno i to jest bardzo zimne. Do czego może to służyć? No do odgarnięcia na przykład ściółki ziemi na ognisko, jak i zasypania samego ogniska po skończeniu. Można wykopać dołek na kupę i zakopać później, bo przecież nie zostawiamy takich rzeczy na wierzchu, żeby ktoś inny w to wlazł. No jak ktoś oglądał film z wykopywania złota, sztabek złota, to pewnie taką łopatkę u mnie widział. No ogólnie nie jest jakaś cienka blaszka, raczej to się szybko nie zepsuje. No według mnie jest to w miarę dobrze zrobione. Czyli czasami może się przydać do jakichś prac ziemnych. No raczej okopy tym to nie będziemy robić, bo to jest zbyt małe. Ale jak najbardziej jest ok. Lekkie, poręczne, w sumie nie za drogie. Dla mnie jak najbardziej ok.
Daje radę. Oczywiście gdzie to można kupić, jaka cena, jak zwykle pod spodem w opisie. I to tyle z tej mini recenzji. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.